Piękne miejsce. Ścieżynka zaśnieżona. Dzisiaj będą świeże dostawy śniegu. A dzisiaj szczególny dzień dla, dla katolików, a dla tych, którzy są niewierzący, też to może być dzień do refleksji. Posypać głowę popiołem, a może po prostu przypomnieć sobie o różnych swoich grzeszkach. Może spróbować coś z nimi zrobić, a może podjąć jakieś zobowiązanie, które pomoże w codzienności. No, nie są to sprawy takie łatwe, ale myślę, że bez takiej wewnętrznej dyscypliny, niekoniecznie takiej żołnierskiej, ale takiej wewnętrznej, osobistej dyscypliny, ciężko jest osiągać swoje cele. Dobrze jest po prostu móc sobie wyznaczyć jakiś cel i dążyć do niego właśnie praktykując tą wewnętrzną dyscyplinę. Kiedy ogarnie zgnuśnienie, pozwolić sobie na chwilę słabości, ale potem wracać, wytężać swoje siły. Zadowolenie, jakie niesie z sobą taka właśnie postawa, takie postanowienie jest naprawdę wspaniałe. Sprawdziłam to wielokrotnie. Natomiast jeśli człowiek podda się takiemu nic nie robieniu albo swawoleniu sobie i przychylnemu patrzeniu na swoje słabostki, na swoje jakieś wady, rozgrzeszaniu się właściwie zawsze, myślę, że nic z tego dobrego nie wychodzi. Oczywiście ktoś mógłby mnie tu wziąć za jakąś przemądrzałą mentorkę, która ma swoje sześćdziesiąt trzy lata i będzie się teraz przemądrzać. Nie, nic z tych rzeczy. Ciągle zadaję sobie pytania, ciągle stawiam znaki zapytania. A zadaję sobie pytania, stawiam znaki zapytania. Ciekawe, czym to się różni. W każdym razie pytam, dociekam, szukam, ale jednego jestem pewna. Warto to robić.
Warto to robić. No i ja, nagrywając te filmiki, upewniam siebie nade wszystko, że warto to robić. A może ktoś posłucha i pomyśli, może ta babcia ma rację? Może spróbujemy podjąć dzisiaj dobry dzień jakieś postanowienie? Nowy rok już dawno się rozpoczął, ale dzisiejszy dzień jest bardzo dobry, żeby takie postanowienie podjąć. Maleńkie, mały kroczek. Ależ magicznie dzisiaj wygląda to miejsce. No po tym mądralowaniu się możemy teraz oddać się bez reszty podziwianiu.